Witam szanownych Państwa przybyłych na plac Marszałka Józefa Piłsudskiego. Za chwilę będziecie Państwo uczestniczyć w uroczystej zmianie posterunku honorowego przed grobem Nieznanego Żołnierza. W dzisiejszej uroczystości asystę honorową stanowi pododdział reprezentujący ósmy Kołobrzeski Batalion Saperów Marynarki Wojennej. ósmy Kołobrzeski Batalion Saperów Marynarki Wojennej jest jedną z najstarszych jednostek i instytucji wojskowych w Siłach Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej o bogatej i pięknej historii. Jest jednostką o szczególnym znaczeniu dla polskiego wybrzeża. Od dziesięcioleci związanej z ziemią kamieńską, golczewską, ale przede wszystkim z ziemią dziwnowską i z jej mieszkańcami na stałe wpisaną w krajobraz Pomorza Zachodniego. ósmy Kołobrzeski Batalion Saperów jest jedną z nielicznych jednostek Marynarki Wojennej posiadających tak trudny i bogaty szlak bojowy w walce z faszyzmem hitlerowskim. Za swoje zasługi batalion był wielokrotnie doceniany i wyróżniany, między innymi Krzyżem Virtuti Militari, medalem za zasługi dla Marynarki Wojennej, odznaką honorową Gryfa Pomorskiego, wpisaniem nazwy i osiągnięć batalionu do Księgi Honorowej Wojska Polskiego za szczególne osiągnięcia w wykonywaniu zadań na rzecz bezpieczeństwa państwa oraz wielokrotnie zdobywano zaszczytne miano przodującego oddziału Marynarki Wojennej i flotylli.
Szanowni Państwo, za chwilę rozpocznie się uroczysta zmiana posterunku honorowego przed grobem Nieznanego Żołnierza. Oficerem dokonującym zmiany wartowników na posterunku honorowym jest porucznik marynarki Krzysztof Zgód. Z posterunku honorowego zejdą starszy marynarz Jakub Maguński, starszy marynarz specjalista Dariusz Markiewicz. Na posterunek honorowy wejdą starszy marynarz Przemysław Mielnianiec, starszy marynarz Tomasz Polowczyński. Oprawę muzyczną dzisiejszej uroczystości zapewniają muzycy z Orkiestry Reprezentacyjnej Wojska Polskiego. Trębacz, młodszy chorąży Artur Mamcarz, werblista, kapral Mikołaj Graczyk.
Pododdział! Baczność! Na prawo! Chodź! Za mną! Marsz!
Stój! Zwrot! Pododdział! Baczność! Pododdział! Zwrot! Za mną! Marsz!